Jesteśmy w Spale na obozie przygotowawczym reprezentacji Polski przed nowym sezonem reprezentacyjnym. Rozmawiamy z trenerem naszej kadry Stefanem Antigą. Coach, this season will be especially important for you, as I think that after the success in the World Championships, it will be the, I call it a season of truth that will prove your real valor as coach.
Ten rok będzie dla pana szczególnie ważny, jako że po sukcesie na Mistrzostwach Świata czeka pana sezon prawdy. Sezon, w którym będzie musiał pan udowodnić swoją wartość jako trenera.
Do you agree?
I think that each year is important for a national team coach.
Myślę, że dla selekcjonera każdy rok jest ważny.
So each year it's a new challenge or some new challenges with new problems, and each coach has to find the key to find the solution of this puzzle.
Każdy niesie ze sobą nowe wyzwania, nowe problemy do rozwiązania i każdy trener musi znaleźć najlepszy sposób, by je rozwiązać.
So it was very special last year because it was my first year because of the World Championship in Poland.
Poprzedni sezon był dla mnie wyjątkowy, ponieważ był to mój pierwszy rok pracy trenerskiej, a także ze względu na Mistrzostwa Świata w Polsce.
And this year it's also very special because we are starting, let's say, our adventure to Olympic Games to Rio.
Ten rok również jest wyjątkowy. Zaczynamy naszą drogę do Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro.
We have a chance to qualify in World Cup.
Mamy szansę, by wywalczyć kwalifikację poprzez Puchar Świata i musimy ją wykorzystać w 100%.
So we have to play this chance at 100%.
Nie ma już z nami kilku zawodników: Wlazłego, Winiarskiego, Zagumnego, także Ignaczaka.
So we have less players, like Wlazły, Winiarski, Zagumny, Ignaczak also.
To oznacza, że musimy znaleźć sposób, by grać dobrze bez nich.
They stop their career. So it means we have to find a little bit a new way to perform without them.
To byli doświadczeni gracze.
They had experience, they play very good during World Championship.
Na Mistrzostwach Świata spisywali się znakomicie.
So now it's time for some other players to demonstrate that they are here, they are working hard, and they have a very good level, enough to compete, to perform against some strong teams, because it will be very difficult to qualify for Olympic Games.
Teraz jest czas, by inni pokazali poprzez ciężką pracę, że prezentują odpowiednio wysoki poziom, by walczyć z silnymi przeciwnikami. Wywalczenie awansu na igrzyska będzie bardzo trudne. Formuła kwalifikacyjna jest naprawdę wymagająca.
The formula is already difficult.
And do you have by now your concept of rebuilding this team?
Czy ma pan już teraz pomysł, jak przebudować zespół po tym, jak odeszli tacy zawodnicy jak Wlazły, Winiarski i Zagumny?
Because as you said, you are now without Mariusz Wlazły, without Michał Winiarski, without Paweł Zagumny. Do you found some decent replacement?
Czy widzi pan ich godnych następców?
Let's say, yeah, we in Poland, there are many, many good players, many potential players, high potential even.
W Polsce jest wielu dobrych zawodników, siatkarzy z bardzo dużym potencjałem.
So the little
Zmiany będą. Jak na razie ta najważniejsza dotyczy Bartosza Kurka, który wcześniej był przyjmującym, a teraz zastąpi Wlazłego na ataku.
change, let's say, the only change is Bartek Kurek. He's changing his position, so he will play as opposite, like instead of Mariusz Wlazły. So he has to learn this almost everything on this position.
Musi się nauczyć wszystkiego o pozycji atakującego.
So of course we know that he is very, very impressive and very good spiker, but it's a different position, a different role in the team.
Bartek ma oczywiście imponujące umiejętności, jeśli chodzi o atak, ale musi przystosować się do nowej roli.
So he's working hard for more than 3 weeks.
Ciężko pracuje, jest z nami już od ponad 3 tygodni i jestem zadowolony z tego, jak się spisuje.
I'm very satisfied about the work we made together. And he understood perfectly that it could be hard in the beginning because it won't come immediately.
On rozumie, że na początku jest ciężko, nic nie przychodzi od razu.
You know, it's Yeah, really, it's not easy. So he's aware about that.
Wszyscy musimy być w stosunku do niego cierpliwi.
I know perfectly that we have to be all the team patient about that. And for the rest, let's say Gregor Łomacz made a good job here.
Dobrą pracę na zgrupowaniu wykonuje Grzegorz Łomacz.
Bednorz also, the receiver from Olsztyn, made three very good weeks in training.
Pokazali się także Bartosz Bednorz i Mateusz Bieniek.
Bieniek, middle blocker also.
Jak do tej pory jestem bardzo zadowolony z przebiegu zgrupowania.
So really, until now, I'm very happy about the work we made here in Spała.
Mamy idealne warunki, zawodnicy są zaangażowani i zmotywowani, bardzo chcą się poprawiać.
Everything is nice, we have the perfect condition to work. So the guys, they were very involved. That's the most important. They are motivated and involved. So they really want to improve. And so nothing to sell. So of course, we are not fully prepared for the next week because I wanted to respect 2 weeks break for each player after the season.
Nie jesteśmy jeszcze oczywiście idealnie przygotowani do pierwszych spotkań Ligi Światowej z Rosją, ponieważ chciałem, by wszyscy gracze mieli po sezonie 2 tygodnie przerwy.
Many of them, they were already tired after the season.
Wielu z nich było naprawdę zmęczonych.
So it's important for me. I know that maybe we could have troubles in the beginning because we'll need more time.
Wiem, że na początku możemy mieć kłopoty, ponieważ potrzeba nam jeszcze trochę czasu, ale najważniejsze będzie to, co wydarzy się w dalszej części sezonu.
But it's the most important. It's at the end. So.
During the league season, were there any players in our league or other leagues that impressed you especially?
Czy w trakcie sezonu ligowego któryś z siatkarzy wyjątkowo panu zaimponował?
Fabian Drzyzga was very impressive because he improved a lot last year, last summer.
Fabian Drzyzga bardzo się poprawił. Zrobił postępy już w ubiegłym roku, ale nie był jeszcze regularny w swoich występach.
But let's say he was not regular.
Bywał zmęczony, zdarzało mu się tracić koncentrację.
Sometimes, I don't know, because he was tired or maybe he lost concentration. I don't know, but his performance was not always on the top. This season with Rzeszów, I was impressed because he carried perfectly the pressure.
W tym sezonie byłem pod wrażeniem jego gry, ponieważ rozgrywał znakomicie, świetnie radził sobie pod presją i liderował swojemu zespołowi.
He was leading his team perfectly, managing well the distribution of the ball for his spikers. So really, he grew up, that's clear. So I'm very satisfied about that.
And about Bartosz Kurek, who was the one who made the first step to make reunion in the national team?
Jeśli chodzi o Bartosza Kurka, kto zrobił pierwszy krok ku temu, by wrócił on do drużyny narodowej?
You know, there is no reunion with national team. It just, as a coach, I have to watch all players.
Nie możemy raczej mówić o powrocie. Jako trener muszę obserwować wszystkich najlepszych zawodników i znaleźć sposób, by się oni poprawiali, rozwijali i byli w stanie pomóc zespołowi.
I have to call the best players and train them to find a way to make them improve, to help the team to increase and to develop.
Bartek jest jednym z takich zawodników. Musiałem dokonać ostatecznej selekcji, wybrać zawodników będących w najlepszej dyspozycji, tych, którzy najwięcej wniosą do zespołu.
And so Bartek is one of those players.
To było trudne, ale bardzo ważne zadanie.
Then I have to make a final selection with the players who have the best shape, with the player I consider that the most important for the team in this moment. So that's a difficult job, but that's very Job. So last season he couldn't play like he used to play.
Przed rokiem Bartek nie był w stanie grać tak, jak potrafi.
So it was not just about
Nie było to tak, że teraz musiałem namawiać go do powrotu.
to call him to
Złożyłem mu propozycję, chciałem, żeby pomyślał o nowej roli w zespole, by zmienił pozycję.
make one more time union or something. It was just a proposition that I wanted him to think about a new role in this team, like to change position. So he accepted that. I let him few weeks to think about that.
Dałem mu kilka tygodni na zastanowienie, on tę propozycję zaakceptował. Wie, że musi ciężko pracować, my musimy być cierpliwi.
So he accepted that, and he knows that it represents hard work. We must be patient, and that's all.
Z tego, co widziałem do tej pory, mogę powiedzieć, że Bartek robi bardzo szybkie postępy.
So he considered my proposal, and he accepted that. So he's here for, I told you, almost 1 month, and he's working, he's improving very fast.